Trzy, dwa, jeden. Cześć wszystkim, jestem Saharita i wróciłam. Dostałam mnóstwo fajnych pomysłów do zrobienia odcinek od Was. I dzisiaj będziemy na taki komentarz, że Wy mieliście na pomysł robić jeden odcinek. Dostałam tak. Następnie filmik proszę o jedzeniu. Co nowego odkryłaś w polskim jedzeniu? Co Ci zaskoczyło negatywnie? Co pozytywnie? Dużo słońcu dla Ciebie. Dziękuję, dziękuję. <laughs> Dziękuję bardzo. Jak widzicie, dzisiaj jest taka cudownie, e, taki przepiękna pogoda. Mamy słońce, kiedy słoneczko leci. Jest, jest, słucham. Super, ale to nieważne. Będziemy rozmawiać na temat jedzenia. Muszę powiedzieć, kiedyś byłam tak, że jak byłam taki, wiecie, trochę byłam mała, nawet kiedy miałam taki osiemnaście lat, siedemnaście lat, nie chciałam za bardzo spróbować takie jedzenie, czy wyglądają taki niefajne, albo nie mieli taki fajny względem wygląd, nie wyglądali fajnie. Ale potem jak zaczynałam mieszkać w Polsce, to jest naprawdę based on true story, rozumiałam, że w naszej kuchni, takiej perskiej kuchni, my za bardzo nie mamy takie jedzenie, że wyglądają dobrze. Na przykład mamy takie jedzenie, nazywało się ghormeh sabzi. To jest nasze tradycjonalne, smaczne jedzenie, że ja sama bardzo kocham. Są oczywiście ludzie, co tak za bardzo nie padają do tego, ale jest moja ulubione jedzenie. Ale słuchajcie, dodaję zdjęcie tutaj, to jest ghormeh sabzi. Jakby sa, sam wygląd ghormeh sabzi to nic nie fajnego, słuchajcie, wygląda nawet czasami obrzydliwe. Coś zielonego jest z mięsem. I jakbym była Sahar, że nie widziałam w ogóle, co to jest ten jedzenie, bym nie, nigdy nie bym spróbowała, szczerze. Ale potem, jak już jestem starszy, wiecie, no coś z tego jest podobne, wiecie, do wieku. Jest tak, tu jest coś connect pomiędzy wiek i jedzeniu, nie wiem. Co roku teraz jestem, wiecie, totalnie inny. Spróbuję wszystko, jem wszystko. Nie jestem taka, ojeju, nie dotykam, to nie lubię, to nie. Wszystko jest bardzo fajne i smaczne i jestem taka foodie. Jak mogłabym jeść i nie dostać kalorii, słuchajcie, to by była najlepsza rzecz na mnie. Ja mogłabym jeść, jeść i jeść i jeść. To nie mam w ogóle, nie mam tak, że mogę hamuję się sobie. Słodki, nie słodki jest totalnie na mnie nieważne. To cóż, wracając do tego tematu, więc ee, Zmieniałam po prostu dużo w tym czasie mieszkając w Polsce. Pierwszy, drugi ro-, rok mieszkałam w Polsce, za bardzo nie wiedziałam o jedzeniu, bo wiecie, no nie poznałam za bardzo ludzi, nie, nie byłam zaproszona za bardzo do takiej, wiecie. Jak rozumieć bardzo dobrze, jaki jest kultura i jedzenie, musicie poznawać ludzi, nie ma wyjścia. Dokładnie myślałam przez rok, pierwszy rok w Polsce, nie poznałam Polacy, tak nie miałam blisko kontakt z osobami, e, co mieszkają w Polsce, więc za bardzo nie widziałam o tego jedzeniu. Oczywiście e, spróbowałam takie polskie jedzenie w takim, wiecie, no, bar mleczny albo na przykład takie restauracje są czasami na Stare Miasto. Fajne, ale tam nie ma za bardzo, słuchajcie, wybór jedzeniu. Jest cztery typy zupy i tylko kotlet schabowy, kotlet mielony i czasami e, pierogi. I to nie jest, słuchajcie, aż tak dużo, żeby widzieliście, jaki jest tego kuchni i kultura i jedzeniu i tak dalej, i tak dalej. Więc mm, moja prawdziwa relacja z jedzeniem w Polsce, e, powiem Wam, budowałam tego <laughs> relacja, jak już byłam e, trzy albo cztery lat w Polsce. Jak dostałam zaproszenie, wiecie, prawdziwe Polaków, robili domowe, dobre jedzenie, tu już widziałam, co to znaczy taki, wiecie, kuchni w Polsce. I muszę powiedzieć, że wy macie fajne, fajne jedzenie w Polsce. Najlepsze, moje ulubione jedzenie w, w Polsce jest zupa ogórkowa. Ogólnie zupę, ale moja ulubiona zupa to jest zupa ogórkowa. Mogę to mieć codziennie i bym nie narzekała, bo ten kwas w tym zupa jest po prostu masakrycznie dobra. Mogę powiedzieć tyle. Więc rzeczy, co strasznie mi podoba, podobało mi się na temat jedzenia w Polsce, muszę powiedzieć, że zupy w Polsce są bardzo fajne, smaczne i zdrowe. Względem, że oczywiście każdy kraj ma, nie wiem, jeden albo dwie typy zupy, ale w Polsce jest ponad tysiąc ich i każde ich jest inne, smaczne i zdrowe. To jest naprawdę bardzo dobrze i to kocham. W Iranie jeszcze muszę powiedzieć, porównywanie do Iranie jedzenia, my nie mamy zupy, my mamy asz. Asz jest to gęsty. To nie jest taka zupa, że jest wodne. U nas jest asz i my mamy też dużo rodzajów asz w Iranie, ale to, to nie to taka zupa. To jest po prostu dwie totalnie inne rzeczy. Tutaj jest asz, tutaj jest zupa. Podaję zdjęcie, sama zobaczycie, że to jest po prostu nieporównywalne. Więc tak, miałam to i, i bardzo mi się podobało, że w Polsce macie dużo mnóstwo fajne zupy. I względem w ogóle spróbowania jedzenia w Polsce, u nas w Iranie jest ryż, u Was jest kartofle.
Ale no tu, jak będziemy widzieć na innej perspektywie, jest karbohydrat najważniejszy, no nie? Nie, ale nie chcę żartować. Ale e, nie chcę rozmawiać na takie rzeczy, że już wiecie, że w Iranie my mamy gulasz, ryż, kebab i tak dalej. Kiedyś będę robiła dla Was taki odcinek, ale dzisiaj, dzisiaj chcę porozmawiać o jedzeniu, co my mamy podobne w Iranie i w Polsce. I to pierwsze będzie sałata jarzynowa. Sałata jarzynowa my robimy bez jabłuszko, wy robicie z jabłuszkiem, więc ciut jest tu inaczej, ale względem wygląd, by widzieliście, to ma to samo wygląd. Ale mm, sałata jarzynowa w Iranie nazywa się, wydaje mi się, ta nazwa jest od Rosji i jest salat oliwier, ale jak my robimy, jak wy robicie, jest bardzo podobne. Drugi ciekawy rzecz było kotlet. Słuchajcie, my też mówimy kotlet w Iranie. To samo deklinujemy, to samo mówimy jak w Polsce. Kotlet, kotlet. Ale nasze kotlet jest z mięsem i jest ciut ma taki malutki, jak widzicie w zdjęciu. I u, w Polsce jest taki większa porcja, kiedy odchodzi na temat e, kotlet. Też jest chrupiące, my też mamy kotlet nasze chrupiące, więc tu też jest na mnie, tu było ciekawe, że my mówimy kotlet, wy mówicie kotlet, więc to kotlet. Trzeci rzecz, e, że chciałam powiedzieć i bez, my mamy, słuchajcie, kuku sib zamini, wy macie kotlet ziemniaczany i jest dokładnie to samo. Też my czasami robimy na słodko, czasami nie robimy na słodko, więc dokładnie się jemy to samo. Czasami my też jemy to z śmietan, śmie, z śmietan. Nie mogę porozmawiać. Tu jest, tu już tego jest miejsce. <laughs> Dobra, czasami też my jemy na słodko, jak wiecie, naleśniki, taka tip, że to jest taka kotlet ziemniaczany, trochę śmietanko i tak dalej, i tak dalej, trochę cukier, czasami nie. Zależy totalnie, też w naszym mieszkaniu jest coś na słodki i tak czasami nie jest na słodki. Więc tu też mamy takie podobne jedzeniu. Ogólnie uważam, że e, oczywiście jest e, inne rzeczy na nasze jedzenie niż w Polsce, bo każdy kraj ma swój specyficzny na przykład e, tip gotowania, my też mamy, wy też macie, ale też mamy takie, wiecie, podobne rzeczy też, więc no, chciałam to też powiedzieć, że nie jest tak wszystko dziwnie. E, ja ogólnie uważam, że na mnie nie było trudno adaptować do takiej, wiecie, do jedzenia polskim, bo bardzo macie taki, też wasze jedzenie jest dużo, jecie mięso, my też mamy dużo mięso, my też jemy dużo mięso, więc za bardzo mi nie było trudno jakoś tak adaptować i nic negatywnego nie, wi- nie widzę w takiej, wiecie, do Jakaś tak bym powiedziała, że macie coś negatywnego w waszej kulturze względem jedzeniu. Nie ma. I powiem szczerze, lubię jeść w ogóle polskie danie i na mnie to jest smaczne i nie miałam problem totalnie, żebym mógł powiedzieć, że ojeju, nie mogłabym nic jeść albo dotykać. Nie, w ogóle wcale nie było tak. I jak osoby, co znają mnie bliżej, wiedzą, że ja jestem taka, że jem dużo i uwielbiam jeść, więc tu nie był żadny problem na mnie adaptowanie do je-, jedzenia ogólnie w Polsce. Czy tęsknię na jedzenie w Iranie? Tak. Bardzo, bardzo dużo. Wiadomo, bo wiecie, no większość mojego życiu jadłam, mieszkałam w Iranie jeszcze, więc no absolutnie czasami tęsknię na naszej kuchni. Bo wiecie, my dodajemy dużo safranu, ryżu i tak dalej, i tak dalej. W Polsce jest mniej, e, naj, wiecie, wiecie, i oczywiście wiem, że jecie dużo taki, wiecie, kartofle, ale bardzo mało czasami jecie ryż, więc czasami to brakowało mi takich rzeczy, ale nie aż tak, żebym powiedziała, o, nie, nie, nie mogłabym jeść nic. W ogóle mi, schudłam ponad dwadzieścia pięć kilogramów. Mm, wcale tak nie było, <laughs> więc musiałam to poinformować. A jeszcze chciałam porozmawiać na temat, e, że wasze pomysły na temat, że co chcecie wiedzieć, że ja bym robiła na ten temat filmik, proszę piszcie w komentarzu. Wiem, że nie mogę do każdego wasza prośba robić filmik, ale staram się. Staram się, jeszcze muszę wyjaśnić jedną sytuację, bo dostałam taka fajny komentarz od jeden was, że kobieto, jak możesz nas kochać i nie odpisywać do naszych komentarzy? E, tak. E, to nie jest tak, że nie chcę odpisywać i jak mówię kocham was, to jest jakaś kłamstwo. Chodzi o to, słuchajcie, że ja mam jeszcze pracę, jeszcze mam czasami moje prywatne rzeczy do życia, to ja muszę robić zakupy pożywcze, sprzątanie w mieszkaniu, jeszcze pracować, jeszcze wiecie, czasami e, trochę ćwiczyć, spróbować być taki fit, jeszcze filmiki, więc nie jest to jak, jak nie narzekam do Was, tylko poinformuję, że czasami naprawdę brakuje mi czasu. I jesteście taki kochani i cudowni, że dostaję czasami ponad siedemset komentarzy i jakoś tak to naprawdę nie jest możliwe. Jakbym chciała odpisywać do Wasze komentarze, muszę codziennie siedzieć trzy albo cztery ponad godziny, że na razie to na razie to nie mam. Jakbym miała tylko, słuchajcie, tylko YouTube, y, jaka praca by była możliwa, ale na razie to nie mam. To jest tylko coś robię dla Was, bo dostałam, jak mi nie było w YouTube, słuchajcie, dostałam taka dużo mail.
Słuchajcie, wróciłam, bo wy po prostu byliście takie kochani i cudowni, że zapytaliście, gdzie jestem, czemu mnie nie ma i w ogóle kiedy wracam, więc jestem w YouTube, bo wy chcecie, żebym była. I wiem, czasami jestem rzadko, czasami mnie nie ma długo i dawno i wiecie, wy, wy wie, widzicie mnie przez ten dziesięć minut na odcinki, ale tu mam całe moje życie i całe moje historie i prywatne życie. I czasami to jest fajnie, i czasami mam trudne czasach, czasami mam lepiej, ale chcę być z Wami szczere. To nie jest tak, wy nie jesteście moja priorytet i nie chcę odpowiedzieć, odpisać do waszych komentarzy. Czasami naprawdę mi brakuje rąk, czas i tyle. I to nie znaczy, że kłamię, kiedy powiem, że jesteście ważni dla mnie. No to totalnie nie jest to prawda. Dalej jesteście ważni, więc jak jestem, bo wy jesteście. Jak was nie by było, też nie byłam ja tutaj. Więc jeszcze raz chciałam to wyjaśniać. Dziękuję, że jesteście. Jesteście bardzo, bardzo, bardzo ważni dla mnie. Jesteście najlepsi. Zawsze to powiedziałam, zawsze będę to powiedzieć. Jak podobaliście ten odcinek, proszę subujcie, komentujcie i lajkujcie. Jak macie pomysły na robienie następne moje filmiki, proszę też pisać w komentarzu. Czytam wasze komentarze. Jeszcze raz, jeszcze raz i jeszcze raz dziękuję, że jesteście. Kocham was bardzo dużo. Wracam do was jeszcze raz. Buziaczki dla was. Cześć i to pa pa! Do następnego odcinek. Pa pa!